Cześć!
Cześć! To znowu my nagrywamy tego samego dnia, ponieważ nie wiadomo, czy przyjadę w przyszłym tygodniu. I może to wrzucimy nawet jednego dnia, po prostu żeby się uzupełniało.
Tak. Tak, i dzisiaj przychodzimy z, do Was z Boyfriend Tagiem. Mamy spisane pytania, ym, wymyśliłyśmy my, więc są beznadziejne, ale to jest mniejsze. Dobra, pierwsze pytanie. Ile lat ma mój brat, jej siostra? Jej siostra ma jedenaście lat.
Twój brat ma czternaście lat.
Tak. Yy, chcesz mieć psa czy kota?
Psa?
Kot.
Tak, bo mam już psa.
Ulubione jedno zwierzę.
Twoje ulubione zwierzę to...
Kot. E, pies, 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 pies.
No dobrze, i twój też pies.
Pies, tak. <laughs> E, czy mój brat siostra też nagrywa?
Twój brat nagrywa.
Tak, twoja siostra nie nagrywa.
Tak, dobrze.
Yy, ulubiony kolor.
Niebieski.
Czarny. Hobby. Mamy dwa hobby ulubione takie.
Twoje to rysowanie i zbieranie lakierów.
I tak. Yy, twoja jazda konna i przeglądanie Facebooku.
Brawo!
Ulubiona piosenkarz, piosenkarka polska. I polska.
Twój Kamil Bednarek, Sylwia Grzeszczak.
Tak. E, twój Bednarek, Mesaja, e, Sylwia Grzeszczak, Margaret.
No i mo jeszcze Jamal. Jeszcze Jamal.
Tak, ale to jest zespół. Okej.
Nie.
No dopiero mówiłaś, że zespół.
Chociaż... Nie, sama, nie wiem, dobra, mniejsza z tym.
Dobra. Ulubiony film.
Film, twój film to...
Harry Potter.
Y, tak, zalicza...
To jest twój Harry Potter.
Tak, zaliczamy fil film u nas zaliczamy od jednego do dwunastu odcinków. No dobra.
Do trzech!
Nie do trzech, bo Harry Potter ma osiem odcinków.
To do dziesięciu.
A to jest film. No dobra, do dziesięciu. U nas zaliczamy. Od jednego do dziesięciu. U mnie Harry Potter, u niej. Mogą być na przykład takie coś jak Madagaskar, Shrek i tak dalej. Madagaskar.
Tak, bo ja nie oglądam filmów, ja oglądam na internecie jakieś bzdety, a takie z dzieciństwa powiedziałam, więc Madagaskar, nie? Dobra. I teraz dodajemy jeszcze sobie po trzy pytania bonusowe, które żadna z nas nie wie. Okej, dobra. Yy, no to niech będzie... Mm, yy, <laughs> yy, moje ulubione słodycze.
Dobra. Cukierki!
Nie.
Ciastka?
Nie.
Nie wiem.
Nie wiesz?
No, to fix.
Nie.
Teraz sobie zjem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
To Fifi. Ulubiona przekąska.
Mm, pizza.
Nie.
Hot dog tost.
Przekąska.
Tost.
Nie.
Nie wiem.
Paluszki.
Cebulowe.
I ostatnie pytanie. <laughs> I mam porę.
Um,
<laughs> Ale tam są schowane. <laughs>
Dziesięć.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, tak około trzydzieści.
Nie wiem.
<laughs> Teraz ty trzy bonusową.
Hmm. Czy lubię Hannah Montanę?
Nie.
Brawo. Czy lubię Justina Biebera?
Nie, chodź tu, światło będzie mieli.
Za nic w świecie.
Mm.
I co kolekcjonuję? Figurek. Albo szkatułek. No coś z takich rzeczy.
Dinozaury.
A oprócz
Książki.
aniołki, dinozaury i takie tam.
No ale powiedziałam dinozaury.
No i takie tam fajne rzeczy.
Aniołki?
No, takie tak do ozdoby.
Dobra.
Takie małe.
Okej. Okay.
Jak się napatoczę, to kupię.
Dziś... Dobra. Jak widzieliście, dzisiejszy odcinek też nie ma intra, ponieważ jeszcze nie zrobiliśmy, bo...
To jest jeden ten dzień.
Tak. Yy, będziemy... Nie wiem, czy wrzucimy w tym odcinku, yy, w tym dniu jeszcze ten odcinek, yy, lub na przykład za, nie wiem, w poniedziałek, w środę, w czwartek, w niedzielę następną.
Dzisiaj, tak mi się wydaje.
Dzisiaj jest sobota. Pomyślimy nad tym. No, może jeszcze dzisiaj nagramy jeszcze kilka odcinków, ponieważ nudzi się nam. Tak powiemy. No, więc subskrybujcie, łapkujcie.
Komentujcie i łapkujcie.
Tak. Cześć!